Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Patrzcie, znowu się widzimy, to znaczy wy mnie widzicie, ja was niestety nie widzę, może to się kiedyś zmieni, technologia się rozwija. Nieważne, w każdym razie, nie w każdym bądź razie, ale w każdym razie tę korektę językową zawdzięczam wam, bardzo dziękuję za to. Bardzo lubię temat, który dziś poruszymy, ponieważ to jest temat z głębi serca Boga, przefiltrowany, że tak powiem, przez serce Maryi, trafiający prosto w samo centrum serca każdego człowieka. Zapraszam Was serdecznie na film poświęcony godzinie, i musi być lapsus językowy, godzinie łaski, która jak co roku przypada 8 grudnia na dzień uroczystości niepokalanego poczęcia Maryi, pięknej kecharitomene, pełnej łaski. Krótszego wprowadzenia nie dałem rady nagrać, przepraszam. Nie chcę powtarzać tego, o czym mówiliśmy sobie już rok temu, 2 lata temu, ponieważ co roku nagrywam, montuję film poświęcony godzinie łaski. Dziś bardzo krótko, może troszkę od innej strony na temat na temat godziny łaski. Natomiast chcę, żebyśmy bardzo duchowo odebrali to, co jest związane z 8 grudnia, z uroczystością niepokalanego poczęcia Najświętszej Marii Panny. Żeby wszystko miało ręce i nogi, to oczywiście zarys historyczny godziny łaski, a mianowicie o godzinie łaski powiedziała nam sama Maryja 8 grudnia 1947 roku we włoskiej miejscowości Montichiari, czyli tłumacząc na język polski Jasnej Górze. W tej maleńkiej włoskiej miejscowości Maryja ukazywała się pielęgniarce Pierini Gili. Pierinie Gili. Pierwsze objawienie miało miejsce 24 listopada 1946 roku w szpitalu. To jest, słuchajcie, generalnie kontekst tych objawień również ma znaczenie. Po pierwsze, Maryja się objawia pielęgniarce, po drugie, objawia się w szpitalu. Pierina zobaczyła płaczącą Madonnę, której pierś była przebita 3 mieczami. Powiedziała tylko 3 słowa. Modlitwa, ofiara i pokuta. W tych 3 słowach zawiera się cała duchowość chrześcijańska, całe Pismo Święte, Słowo Boże, które daje życie, cała Ewangelia.
Kiedy Pierina ponownie zobaczyła Matkę Bożą, bardzo się zdziwiła. Tym razem Maryja uśmiechała się, miała na sobie jasną szatę, a w miejscu trzech mieczy były przepiękne róże. Biała, czerwona i złota. Przedstawiła się jako róża duchowa. I teraz zbadajmy kontekst tych objawień. Maryja objawia się w szpitalu, objawia się pielęgniarce. Całe nasze życie duchowe, można powiedzieć, jest swego rodzaju wojną, walką. Nie chcę kreślić obrazu chrześcijanina katolika, który cały czas musi walczyć, ale jednak trochę tak jest. Każdy z nas walczy, czy człowiek wierzący, czy niewierzący. Ludzie wierzący wiedzą, że tę walkę już wygrali, a w związku z tym jakby walczymy, chociaż wiedząc, że już zwycięstwo jest po naszej stronie, a właściwie, i tu jest pytanie do nas, czy my jesteśmy po stronie zwycięzcy, po stronie Chrystusa, ponieważ Bóg, który tak bardzo nas kocha, że szanuje naszą wolność, nigdy nas nie zmusi do tego, żebyśmy na ziemi żyli z Nim i żebyśmy również po śmierci z Nim żyli. Jeżeli ktoś na ziemi żyje bez Boga, to Pan Bóg to uszanuje, ponieważ miłość, a Pan Bóg jest miłością według pierwszego listu świętego Jana, szanuje wolność, Pan Bóg nie jest tyranem, w związku z tym po śmierci również istnieje możliwość, aby żyć bez Boga, tą możliwością jest piekło. I teraz Maryja objawia się w szpitalu. Papież Franciszek kiedyś powiedział, że Kościół jest szpitalem polowym. Szpital polowy rozbija się tam, gdzie jest wojna, gdzie jest potyczka, gdzie jest bitwa, no wiecie, co mam na myśli. Gdzie jest generalnie walka. W walce zawsze potrzebne jest opatrywanie ran. Każdy z nas jest raniony i rani innych. Najczęściej ranienie innych wynika z tego, że najpierw ranimy samych siebie, ponieważ Chrystus powiedział: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jeżeli nie kochasz samego siebie, to również nie ma takiej możliwości, abyś kochał drugiego człowieka. Ale jeszcze wcześniej powiedział: miłuj Pana Boga całym swoim sercem, całym swoim umysłem, czyli poznaj Boga, prawdę o Nim i przyjmij tę prawdę swoją wolną. Wolną, ojej, swoją wolą. Pójdź za prawdą w sposób wolny, czyli w szpitalu polowym opatruj swoją zranioną wolność, która często wybiera niewolę. I Maryja przychodzi z obietnicami związanymi z 8 grudnia, z tak zwaną godziną łaski, która jest między godziną 12:00 a godziną 13:00, aby napełnić nas pewnością nadziei, która zawieść nie może, jak to mówi święty Paweł w liście do Rzymian w 5 rozdziale, 5 wersie. O co chodzi? Posłuchajmy dalej, to znaczy posłuchajcie dalej, jeżeli chcecie, jak nie, no to można sobie, słuchajcie, włączyć co innego.
W każdym razie objawienia powtarzały się bardzo często. Te najbardziej pamiętne miało miejsce 8 grudnia 1947 roku w bazylice w Montichiari. Maryja powiedziała: życzę sobie, aby każdego roku w dniu 8 grudnia w południe obchodzono godzinę łaski dla całego świata. Dzięki modlitwie w tej godzinie ześlę wiele łask dla duszy i ciała. Będą masowe nawrócenia, dusze zatwardziałe i zimne jak marmur, poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniana. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny, godziny łaski. Jeśli ktoś nie może w tym czasie nawiedzić kościoła, a będzie modlił się w południe w domu, ten także otrzyma za moim pośrednictwem wiele łask. Każdy, kto będzie modlić się w tej intencji i wylewał łzy pokuty, odnajdzie pewną drabinę niebieską. Przez me macierzyńskie serce będzie też miał zapewnioną opiekę i łaskę. Maryja prosiła, aby ustanowić to nabożeństwo w całym Kościele. Wskazywała także na swoje serce. Spójrz na to serce, które tak umiłowało ludzkość, ale większość ludzi tylko rzuca w nie obelgami. Jeśli dobrzy i źli zjednoczą się w modlitwie, dostąpią przez to serce miłosierdzia i otrzymają dar pokuty. Godzina łaski jest dla ludzi, jak to mówi Maryja, dobrych i złych, którzy mają się zjednoczyć w modlitwie, w ofierze i w pokucie. Każdy z nas musi złożyć ofiarę, walcząc ze swoimi słabościami, człowiek niewierzący mógłby powiedzieć, walcząc ze swoimi wadami. Zawsze musimy zapłacić konkretną cenę za to, aby być, mówiąc znowu językiem ateistów, lepszymi ludźmi. A zatem doskonalenie się, takie również typowo ludzkie, dotyczy każdego człowieka. Tyle, że my, chrześcijanie, katolicy, mamy o wiele szerszą perspektywę i wiemy, że świętość wcale nie polega na doskonałości moralnej, ale na tym, że powstajemy. Modlitwa, ofiara i pokuta, te trzy miecze, które przebijały niepokalane serce Maryi, są narzędziami, które przechodzą przez serce Maryi, narzędziami, które prowadzą nas do nieba. Modlitwa, ofiara i pokuta odnoszą się do sakramentów świętych, do sakramentu pokuty i pojednania, czyli ofiara, trzeci miecz, do sakramentu Eucharystii, czyli drugi miecz, miecz przebijający serce Maryi, który Maryja nazywa ofiarą, i modlitwa, a zatem otwarcie się na Boga, nawiązanie z Nim kontaktu, szczere z głębi serca westchnienie: Boże, pomóż mi, o czym mówił ojciec Dolindo w najprostszej modlitwie: Jezu, po prostu Ty się tym zajmij.
Jakie są prośby i obietnice związane z godziną łaski, ja bym powiedział tak zwaną godziną łaski? Dlaczego tak zwaną? Ponieważ każda godzina może być godziną łaski, kiedy żyjemy w stanie łaski uświęcającej, kiedy jesteśmy w stanie przyjmować Eucharystię. Godziną łaski jest właściwie ten moment, kiedy przyjmujemy Eucharystię, kiedy w sakramencie pokuty i pojednania jednamy się z Bogiem, jednamy się z bliźnim, jednamy się z samymi sobie i kiedy również pokutujemy za grzechy. Natomiast Maryja mówi konkretnie o 8 grudnia, o godzinie 12 do 13 jako godzinie łaski, ponieważ wtedy, zgodnie z obietnicą przekazanej włoskiej pielęgniarce, ześle wiele łask dla duszy i dla ciała. Nasza walka duchowa dotyczy naszego ciała i naszej duszy, również naszego ciała i naszej duszy. W zdrowym ciele zdrowy duch, co nie oznacza, że uzdrowienie ciała jest konieczne, aby człowiek został zbawiony, aby człowiek poszedł, mówiąc trywialnie, do nieba. Często jest tak, że Pan Bóg będzie nas trzymał blisko siebie właśnie przez to, że będzie się zgadzał na chorobę, na nasze cierpienie, co może brzmieć absurdalnie w kontekście Boga, który jest Ojcem i który jest miłością. Natomiast doświadczenie własnej samotności, słabości, cierpienia ma na celu uświadomienie nam, że nie jesteśmy samowystarczalni. I każdy czas w dziejach ludzkości, kiedy człowiek odchodził od Boga, był naznaczony wojnami, cierpieniem, ogromnymi, potężnymi chorobami, ponieważ kiedy człowiek odchodził od Boga, Bóg zostawiał go oczywiście i nie zmuszał go do tego, aby go słuchał, aby poszedł za nim. Wtedy też człowiek skazywał się na cierpienie, na samotne toczenie walki z grzechem, ze złem, ze śmiercią. Nawet jeżeli jesteśmy ludźmi niewierzącymi, to grzech dotyczy każdego człowieka. Dlaczego? Ponieważ każdy z nas jest zdolny do czynienia zła. I to, co niedawno udowodnili genetycy, że kiedyś w zamierzchłych czasach ludzie zrobili sobie potworną krzywdę, tak potworną, że zmienił się ich genotyp, co by potwierdzało, że istnieje rzeczywiście grzech pierworodny, który jest dziedziczny. To znaczy człowiek jest zdolny do zła i potrzebuje obecności Boga, potrzebuje najpierw uzdrowienia duszy i ewentualnie uzdrowienia ciała. Natomiast nigdy nie przychodzi uzdrowienie duszy przez uzdrowienie ciała. Chrystus zawsze najpierw nawoływał do nawrócenia, do odwrócenia się od zła, do pokuty i dopiero za nawróceniem serca szło uzdrowienie ciała.
Będą masowe nawrócenia. Dusze zatwardziałe i zimne jak marmur poruszone będą łaską Bożą i znów staną się wierne i miłujące Boga. Pan mój boski Syn Jezus okaże wielkie miłosierdzie, jeśli dobrzy ludzie będą się modlić za bliźnich. A zatem jeżeli będziemy się modlili za innych w godzinie łaski, również możemy się przyczynić do ich nawrócenia i do tego, że Bóg zadziała w ich sercu. A zatem godzina łaski nie jest przeznaczona tylko dla mnie, ale w tej godzinie łaski 8 grudnia mogę swoją modlitwę, ofiarę, pokutę ofiarować za innych. Dalej. Jest moim życzeniem, aby ta godzina była rozpowszechniona. Stąd o tym mówię i stąd proszę Was, abyście udostępniali ten film maksymalnie możliwie, gdzie możecie. Znaczy, żebyście udostępniali ten film, gdzie możecie. Ponieważ zgodnie z tą prośbą Maryi powinniśmy rozpowszechniać wiedzę na temat godziny łaski. Wkrótce ludzie poznają wielkość tej godziny, godziny łaski. Wkrótce, soon, nie wiemy kiedy, wkrótce, wkrótce to dotyczy każdego z nas. Dla Pana Boga wkrótce może oznaczać 100 miliardów lat. Dla nas wkrótce kojarzy się z krótszą przestrzenią czasową, natomiast Pan Bóg daje nam nadzieję. Prędzej czy później doświadczysz godziny łaski, jeśli będziesz mnie szczerze i wiernie poszukiwał. I ostatnie, jeśli ktoś nie może w tym czasie przyjść do kościoła, niech modli się w domu. Natomiast pierwszym punktem jest jednak, aby stworzyć sobie taką możliwość pójścia do kościoła. I to nie chodzi o to, że mamy całą godzinę w kościele przebywać. Chodzi o to, żebyśmy, mówiąc tak brzydko, przynajmniej na parę minut wpadli do kościoła, abyśmy zorientowali się i ciałem, i duszą w stronę Boga. Jeżeli oczywiście nie możemy godziny łaski przebywać w kościele, Maryja dopuszcza, abyśmy również tę godzinę łaski świętowali w naszej duszy, w tym miejscu, w którym jesteśmy. W miejscu pracy, w miejscu, gdzie spędzamy wolny czas. Nie wiem, co ty będziesz robił między godziną 12 a 13 8 grudnia. I na koniec. Maryja obiecuje nam morze łask, które rozleje się w duszach ludzi przeżywających godzinę łaski. Nawet jeżeli tej łaski nie będziemy widzieć od razu, a być może nie dostrzeżemy jej nigdy, to już w momencie, kiedy będziemy swoje intencje, czy związane z moim życiem, czy intencje zanoszone za innych, przeżywali godzinę łaski, już w tym momencie powinniśmy być Bogu wdzięczni za to, co otrzymamy. Dlaczego? Ponieważ wdzięczność otwiera na Boga. Ponieważ wdzięczność otwiera serce, otwiera mnie.
Na bliźniego otwiera mnie również na samego siebie, aby zaakceptować siebie takim, jakim jestem, aby dostrzec sobie słabości, które mogą stać się miejscem obecności mocy Bożej. Wdzięczność za dary i za łaski, o które prosimy, powinna być uprzedzająca wobec otrzymania tychże łask. To znaczy, już w momencie, kiedy prosimy o cokolwiek Boga, powinniśmy Mu za to dziękować. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg istnieje poza czasem i poza przestrzenią. Dla Boga nie ma czasu, nie ma ograniczeń czasowych. Jeżeli Go o coś prosimy, to Bóg w tym momencie wysłuchuje naszych modlitw i udziela nam łask, które doprowadzą nas do nieba. Coś jeszcze miałem dodać, ale taki gest zrobiłem jakby taki, no. I pamiętajmy na sam koniec, to jest oczywiste, ale warto o tym przypominać. To nie Maryja daje nam łaski, tylko Maryja jest pośredniczką łask. Tak jak Bóg przyszedł przez Maryję na świat, tak również przychodzi do nas przez Maryję. To jest najszybsza droga, najszybsze mówiąc bardzo brzydko, ale jednak mówiąc w ten sposób, kanał, którym Bóg dociera do serca człowieka. Dlaczego? Ponieważ kobieta jest w stanie dotrzeć do człowieka, pewnie do mężczyzny szczególnie, szybciej niż jakakolwiek inna osoba, to znaczy inna płeć. W takim znaczeniu, że Bóg działa przez Maryję. Bóg działa przez piękną kecharitomene, kecharitomene, czyli pełną łaski, ponieważ jeżeli Bóg działa przez Maryję, to ona, będąc pełną łaski, nie jest w stanie dać z siebie niczego, ponieważ jest pełna łaski. Łaski nie swojej, ale łaski Bożej. Dlaczego? Ponieważ poszła w nieznane, poszła za Bogiem, zaufała Mu, zawierzyła. I to zawierzenie stało się przestrzenią, w której Pan Bóg złożył całą swoją łaskę. A zaczęło się od tego, na czym się skończyło, że złożył w ręce Maryi i pod sercem Maryi swojego Syna, przez którego przyszło zbawienie. Gdyby Chrystus się nie narodził, gdyby Chrystus nie został zabity na krzyżu, nie zmartwychwstałby. Dlatego Bóg udziela nam łaski przez Maryję, ale to Bóg jest dawcą, autorem łask. On zna najlepiej nasze serca. Zanim o cokolwiek zaczniemy Go prosić, On dokładnie wie, czego nam potrzeba. I o tym właśnie mówi godzina łaski przypadająca co roku 8 grudnia w niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. W tę uroczystość, która mówi nam, że serce Maryi jest kaplicą adoracji Najświętszego Serca Jezusa. A wejściem tej kaplicy, do kaplicy Niepokalanego Serca Maryi, jest serce świętego Józefa, o czym kiedyś sobie jeszcze porozmawiamy. A zatem do zobaczenia najpóźniej w niebie i widzimy się wszyscy w znaczeniu takim, że duchowo łączymy się 8 grudnia między godziną 12 a 13. Cześć, hej, szczęść Boże.